Tak przyłapali Martę Kaczyńską na Marszu Niepodległości. To nie była dobra decyzja. Marta Kaczyńska pojawiła się na Marszu Niepodległości. Fotografowie natychmiast wychwycili jeden szczegół. W sieci zagrzmiało, że nie zachowała się rozsądnie. Co się stało? Marsz Niepodległości 2025. We wtorek 11 listopada 2025 ulicami Warszawy przeszedł Marsz Niepodległości, jedno z największych corocznych zgromadzeń patriotycznych w Polsce. Szacuje się, że wzięło w nim udział około 100 000 osób. Prezydent Karol Nawrocki pojawił się w marszu, podkreślając swój udział jako prezydenta RP i symbolicznego uczestnika wydarzenia. Z kolei prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski zaznaczył, że marsz przebiega spokojnie i że władze miasta monitorują sytuację, apelując o zachowanie bezpieczeństwa przez uczestników. Marsz wyruszył spod ronda Dmowskiego i przeszedł trasą przez Aleje Jerozolimskie do Błoni Stadionu Narodowego. Podczas przemarszu widoczne były biało-czerwone flagi, kotyliony i banery z hasłem Jeden naród, silna Polska. Choć marsz był w dużej mierze spokojny, odnotowano naruszenia zakazu używania materiałów pirotechnicznych, na które zwracały uwagę służby i władze miasta. Obecność Karola Nawrockiego została odebrana przez komentatorów jako gest znaczący, zarówno pod względem politycznym, jak i symbolicznym. Rafał Trzaskowski apelował, by 11 listopada było świętem łączącym Polaków, i podkreślił znaczenie odpowiedzialnego zachowania uczestników. Na marszu pojawiła się również Marta Kaczyńska, u boku lidera PiS, Jarosława Kaczyńskiego. Marta Kaczyńska, kariera, życie prywatne. Marta Kaczyńska urodziła się 28 czerwca 1978 roku w Gdańsku. Jest prawniczką i publicystką, a także córką tragicznie zmarłego prezydenta Lecha Kaczyńskiego i Marii Kaczyńskiej. Jej wuj, Jarosław Kaczyński, odgrywa istotną rolę w polskiej polityce jako lider partii Prawo i Sprawiedliwość, co sprawia, że życie Marty często pozostaje w centrum uwagi mediów. Ukończyła studia prawnicze na Uniwersytecie Gdańskim i rozpoczęła karierę w zawodzie prawnika, specjalizując się w prawie cywilnym i administracyjnym.
Oprócz pracy zawodowej Marta Kaczyńska była obecna w mediach jako komentatorka życia publicznego i felietonistka. Jej publikacje obejmowały zarówno zagadnienia prawne, jak i kwestie społeczne, a jej opinie chętnie cytowano w kontekście wydarzeń politycznych i społecznych w Polsce. Życie prywatne Marty Kaczyńskiej również wzbudzało zainteresowanie opinii publicznej. Jest matką dzieci i stara się godzić obowiązki rodzinne z karierą zawodową. W wywiadach podkreślała znaczenie równowagi między życiem zawodowym a wychowaniem dzieci, a także próbę zachowania prywatności mimo medialnego zainteresowania. Marta Kaczyńska angażuje się również w działalność społeczną i kulturalną, wspierając projekty edukacyjne i charytatywne. Dzięki temu jej obecność w mediach nie ogranicza się jedynie do komentowania spraw politycznych, pokazuje także aktywność w życiu społecznym i lokalnej kulturze. Nic dziwnego, że zjawiła się na tak ważnym dla Polaków wydarzeniu. Fotografowie natychmiast wychwycili ją w tłumie, a gdy zdjęcia zaczęły krążyć w sieci, wszyscy od razu zwrócili uwagę na jedno.